Dekoracje z mchu i roślin stabilizowanych, które widzicie na tej prezentacji, często pojawiają się w wyjątkowych realizacjach na całym świecie.
Breathe in the silence, slow and deep,
Wielu zadaje pytanie, czy takie formaty naprawdę są możliwe do wykonania? Odpowiedź jest jednoznaczna – tak.
gentle wake where thoughts can sleep.
To w pełni realne projekty. Warto jednak pamiętać, że to, co oglądacie, bardzo często jest już finalnym efektem.
The water whispers secrets near, soft reflections calm and clear.
Tutaj natomiast mówimy o fazie koncepcji, której celem jest pokazanie skali i możliwości. Każdy z tych pomysłów da się zrealizować, ale pod pewnymi warunkami. Pierwszym z nich jest przestrzeń.
Stillness hums through open
Dekoracja zaprojektowana na pięć metrów wysokości nie może zostać odtworzona na ścianie o wysokości dwa i pół metra.
weightless moments free from care,
Drugi warunek to otoczenie. Odpowiednie oświetlenie i przygotowanie miejsca są fundamentem każdej realizacji.
floating light in a quiet stream.
Trzeci czynnik to budżet. Nie da się odtworzyć dekoracji, której kosztorys wynosił sto tysięcy dolarów, mając do dyspozycji dziesięć tysięcy, a tym bardziej pięć.
Life dissolves into a dream. No rush, no race, just let it flow.
Efekt nigdy nie będzie porównywalny. Dlatego kluczowe jest, by pamiętać, takie projekty są możliwe, ale wymagają właściwej przestrzeni, odpowiednich warunków i realistycznego podejścia finansowego.
Timeless drift where peace will close your eyes, the world can wait.
Tylko wtedy zielona wizja może stać się rzeczywistością.
In the stillness you create. Soft as clouds, the air will glide. A soothing calm where fears subside. The echo fades, the mind unwinds. Leave the rush of life behind. Pause the clock, no need to chase. Feel the warmth of this quiet space. Let it hold you, let it stay. Melt the chaos, wash away. No rush, no race, just let it flow. A timeless drift where peace will grow. Close your eyes, the world can wait. In this stillness you create.